Dobra, moi drodzy, druga edycja Wacky Racers będzie bardzo prosta. Lecimy, jedziemy, robimy wszystko. Aż do lotniska. Lotniska w tym.
Outsiderek, pamiętasz nasz plan, nie?
Tak, pamiętam.
<coughs> Więc musicie być na terenie lotniska, w tym takim X-ie, na samym środku lotniska.
Razem ponad wszystko.
Musicie być.
Nexus, dodaj mnie do ekipy.
Więc, ale to czekaj, to jak to teraz?
No,
Czekaj, chwila.
Dobra, jest na X-ie.
A czekajcie,
Druga edycja Wacky Racers.
Ej, to nie robimy masowego wpierdolu.
No nie, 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 nie.
A może wyznaczmy sobie jakiegoś kozła
Gimolek, ty cioto jebana!
Moje auto wziął pajac! Nie! Koniec!
Gimolek, zabić go!
Pomówienia.
Strzelać Dobrze.
Gimolku, kurwa. Dobra, chodźcie. Ustawcie się, ustawcie się, ustawcie się, ustawić się, ustawić się, ustawić się, ustawić się. I znowu, zasady są bardzo podobne.
Odpala.
20 sekund, 20 sekund nie możemy do ciebie strzelać, nie możemy jeździć, kurde, samochodem i ten.
bazukę
O.
Ale po 20 sekundach wszystko jest dozwolone i musicie dojść do tego. Dobra, czy jesteście gotowi? Ustawiamy się tutaj. ustawcie się, ustawcie się.
Ej, nie, stop, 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 Nexos, tam ktoś czeka przy łodzi tej.
Tak? Ktoś przy łodzi czeka?
Kto przy łodzi czeka?
Której? Tam?
Ale no to już nie ma na co czekać.
Nie ma.
No kurde, Zygfryd wlazł w tego. Dobra, Wyłaźcie, wyłaźcie.
Bo Gimolek w wodzie.
Już płynę.
Kutolek?
Ale Gimolku, nie rób nic, tylko ten.
Ja
Też Wacky Racers będziesz robił.
A gdzie się ścigamy w ogóle?
Jaki Joker z ciebie, lol.
Ała! Ała.
Jaki Joker, Gimolek, JJ Joker. Dobra, jesteście gotowi?
No.
Dobra.
A gdzie się
Uwaga! Na lotnisko Los Santos.
Ja mam znacznik.
Na lotnisko Los Santos. Stary, no kurde, no na lotnisko. Ja pierdolę.
No nie!
Elpicza!
Elpicza,
Co to miało być?
You are fucking stupid!
Elpicza, bo naprawdę ci zaraz jebnę.
Ej, nie, bo my się zrespiliśmy na wyspie.
tutaj jesteśmy.
Ja pierdolę.
Dawajcie, no weź stary, gorzej niż Gimolek, kurwa.
No.
Co nie?
A to już jest przesada, nie?
To już stary jest koniec.
To już Jest przesada.
Dawajcie, dawajcie, chodźcie, chodźcie.
To już jest poniżej normy.
20, pamiętajcie, 20 sekund ja będę odliczał, po 20 sekundach możecie napierdalać wszystko.
Czekaj, dam nam dopłynąć z wyspy.
Tak, to już.
Ty, najlepiej to ich pozabijać, outsiderek.
Los, zagubieni. no,
Witam, ja jestem JJ Joker, a to jest kolejny odcinek. Zagrajmy
Minecraft. Wyprawy, nie, przygody były z Minecraft.
Dobra, ale jesteście gotowi?
Przygody z Minecraft.
Dobra.
JJ Joker nadzieją
Dobra. 3, 2, 1, start, Lecimy!
Go.
Jaki falstart?
Story, Chodź ze mną, Ile ich jest?
Dobra, liczę do 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Nie mogę biegać.
Nie jeszcze.
12, 13, 14, 15, 16, 17, no kurwa, 18, 19, 20, można się napierdalać!
Zabijać ludzi na łodzi.
Bum!
Dobrze, nisi!
Bum!
Chuj wam w dupę.
Niszczy się outsiderek, rozumiesz?
Ja
Niszczę, nie, kurde, nie. Niszczę ich wszystkich.
Kurwa mać, z nożem mnie zaatakował! Dziki rekin!
Ej, bo tu pasywny używają leszcze, kurde. A, jest.
Kurwa mać, umarłem. Fucking hell.
Kurwa, nie mam żadnej amunicji w broni, ja pierdolę.
Nie dajcie do auta dojść, nikomu do auta nie dajcie dojść, wysadzajcie wszystko, niszczcie. Ale zostawcie mnie w spokoju.
Kurwa, no nie mam broni.
<laughs>
Ej nie, stąd Wacky Racer się trochę.
Ej, co to za leszcze ustawiają, kurde, pasywny?
No właśnie o to chodzi, bo tam wiesz. Widzisz, żeby dostać się do samochodu.
Regis, giń! Dobrze. Ktoś tam na kładzie, zniszczcie go leszcza.
Zabij wszystkich!
Zabić wszystkich! A kto tu, jakie leszcze? Pasywny ustawiają.
Nie mam pasywnego, no co to jest kurwa?
Outsiderek biega się strzela do ludzi na pasywnym fala.
Co?
Kurwa.
Chłopie, żeby mnie nikt nie wyprzedził, ty. O, policja, chodź, stój tu policja, auto mi daj. Jest, policja jednak przydatna jest w tym kraju.
Muszę znaleźć.
Jest, uciekam, Snow, gdzie jesteś? Nie macie.
Gdzie to jest?
Nie, Thriller, no pało!
Nexos, wsiadaj.
Nie ma moje auto.
O kurwa. Gimolku.
No to ja nie wezmę, spokojnie.
Halo, kto we mnie?
Idziemy, stary.
Okej.
No co za leszcze
Ja nie wezmę.
Strzelaj do nich.
pasywny ustawiają, tak?
Ja nie wezmę.
Nie.
Aj. Niech policja cię przeklnie, kurwa.
Mam cię, Regis.
No i chuj.
Ja już mam 3 gwiazdki.
Piździec.
Jedziesz, Gimolku!
Zaznacz na mapie, gdzie mam jechać.
Kurwa, moje auto ten stary tam zostało.
Mam cię, Kamil.
Kurwa moje auto.
Jedziesz. Co ty robisz?
Zaznacz na mapie, gdzie mam jechać.
No kurwa, jedź na stary do miasta!
Nie,
Ej!
Los Santos City,
wyskoczyłem.
Ale nie pasywny, kurde, leszcze.
motherfucker.
Ja zaznaczyłem na mapie swoją drogą.
Kto to ma pasywny?
Mam 5 km i 20 metrów, nie, 200 metrów. Mam dobrze?
11 kilometrów.
A, to źle.
Znaczy, no, na Los Santos, a to gówno, no każdy chyba wiedzie teraz.
Fuck, stary. Ja auto se wziąłem. Gimbal na pasywnym.
Jak ktoś do nas strzela w ogóle.
Ty, Gimbal, wyłącz se pasywny pedale, ja ci...
Ty masz mnie pasywny.
No mówię, ty masz kimolek, miałeś, leszczu?
To jest zbugowane coś. No dobra, tak to włączyć.
No, musisz pod M.
Pod M, stary, wyłącz tryb pasywny.
Już nie udawaj, że jak nie wiesz, kurwa.
LOL.
Ale musisz się zatrzymać. <laughs>
Ja. Czekaj, to weź prowadź coś.
No, dajesz, dajesz, kurwa. Szybko.
Jestem pierwszy, prowadzę to. Albo nie, jednak nie.
Kurwa, nie, no wysiadaj, stary. Wacky Racers. Wacky Racers.
Wacky Racers?
Ej, mam śpiącego
No
Ja, dobra, wsiadaj,
policjanta obok mnie.
weź, stary, wypierdalaj!
jedziemy.
Nie, zostaw, nie, stary. Musisz, bo to jest nie fair, ja zaraz będę mówić, że ten.
Kurwa! Jebana policja.
A bo ty nie dałeś mi, stary, prawa do jeżdżenia tym gównem. Ja pierdolę, ja idę, kurwa, szukać auta.
Nie, nie, nie ma pod tego, nie ma pode nic.
Tak się kończą sojusze z Gimbolkiem.
Kurwa, nie, nie strzelać do mnie!
Dokładnie.
Wacky Racers.
Dobra, włączyłem, jedziemy.
Ole
O! Ale wyjebałem.
To ja byłem tym samochodem.
To było podema,
No nie wierzę,
To
nie pode.
no nie wierzę.
ja! To ja!
No, dobra, jedziemy.
Się dziwię, czemu w ogóle broń nie mogę zmieniać, miałem pasywny.
No nie wierzę, Wacky Racers, to przegrałem, Wacky Racers.
No bo na pasywnym broni w ogóle nie można mieć. No Boże, policja! Nie dość, że walczę z wami, to jeszcze z policją. Pały głupie, no.
Siem... A nie, to thriller.
Nie mogę, kurde.
Fuck you, man.
Nie ma.
No ty pało, zniszczę ciebie!
Odbieraj szmato!
Tylko się zatrzymasz kiedyś, Dostaniesz,
Nie odebrał! Nie odebrał ode mnie mechanik! Co za frajer jebany.
Nie daj się ruchać.
Ode mnie też nie chce odebrać.
Odbieraj dziwko!
No nie, helikopter strzela.
No kutryle, że siebie zapierdolę, nie.
Wypierdzielaj.
No zniszczę, no.
O, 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 o.
O Boże, jaka ta policja jest wredna, no. Nie mogę, nie mogę. Nie, nie.
Kurwa.
Ja jebę.
Dostępne za 2 minuty, ja nie wierzę.
I tak się Wacky Racers skończyło, no. Tak się skończyło.
Wygrałeś już?
Nie.
<laughs> To super.
No nie wierzę, zabił mnie, no nie, nie, nie.
Proszę, Regis, tak się kończy Wacky Racers.
Waiters.
Trzeba... No, to chodzi, Wacky Racers. Albo lepiej by było z góry, z najwyższego szczytu.
Z tego góry Chiliad?
No.
Którym się bombę wysadza?
Albo ze spadochronów na górze Chiliad, kurde, zeskoczyć.
Bez kitu, ze spadochronu.
No.
To by było dobre Wacky Albo nie, ja wiem, co można zrobić.
Kozak by było. W sumie to byłby śmieszny pomysł, bo spadochrony można przebijać pociskami.
Robimy tak. Bierzemy Boeinga, w każdy do niego wsiada, jest jeden pilot i to będzie taki rzut, nie?
<laughs> Boeinga.
<clears throat>
Bo ten pilot będzie takim, wiesz, takim sędzią, gdzie wrzuca, kurde, wszystkich i wtedy ten. Ścigają gdzieś.
Czekaj.
Jak wy tak szybko jesteście już w tym Los Santos, no? To oszustwo jest.
No kurwa, ta policja, jakie to są pały jebane.
No, drogę ci zagradzają, nie?
No.
Chłopie, pały.
Dziękuję, dobranoc, czyli chyba już wiemy, kto wygra, nie?
Chłopie, wygra ten, który najmniej zabijał. I nie No właśnie ten, co się nie pierdzielił, bieg, kurde.
Najwięcej.
No to za pały, no głupie.
No tak.
Kurwa, wziąłem taksówkę, on jedzie 50-ką! Szmato, jedź szybciej!
Świetny pomysł, kurde.
O kurwa, spierdalam stąd.
Janusz wyścigu.
Mój gość jeszcze przez jakiś las jechał.
<laughs> Ja nie wierzę.
Nie mogę z tą policją, tak mnie trafi zaraz. Jadę pod prąd, kurde.
<laughs> Cześć, Paweł.
Chyba wiem, który jesteś, outsiderek, jestem za tobą.
No chłopie, nawet nie masz się podjeżdżać, bo cię wysadzę.
Chuj, przegrałem.
<laughs>
Dobra.
No to podjeżdżaj, kurde, zapraszam.
Ja pierdolę, no nie wierzę. Z tą taksówką to dojebali teraz.
Wacky Racers, no.
Dałem się nabrać. Wacky Racers. Ktoś już skończył?
No.
Kto?
To.
Coś na czacie masz.
Się nie liczą, pamiętam
Już jestem.
To trzeba go zabić, no i zgnoić.
gdzieś.
Jeden ziomek to, jak to liczyłeś, to już jechał.
Ja już nie dam rady dokończyć wyścigu, ja muszę lecieć teraz.
To leci za mną. Karibe!
To jest.
Spierdalaj!
Dobra, ja spadam, siema.
Siema.
Trzymaj.
Siema, cześć.
Kurwa mać.
Ale ta policja to chuje jebane, no.
Są to jakieś... <laughs> No.
Nie no, bez kitu, no spieprzaj, no.
Daj spokój. Jadę, a ten w prawo i mi zagradza, kurde, pała.
Jedź, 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 jedź.
Bo on jechał wcześniej, no pochwal się. F coś tam. Pochwal się.
No, w sumie wcześniej był, ty, ja go nie widziałem przy nas. To za oszust.
No to on się nie liczy, to jeszcze nie ma, nie ma.
Liczyłeś.
Hańba mu!
Był, to byś go zabił.
No to nie, to w takim razie on odpada, to nie ma jeszcze wygranego w takim razie.
No RPG kurde strzelałem do tej grupki.
Dyskwalifikowany jesteś.
Jest, ja wygram! Wygram!
Zamknij się!
Musisz być na samym środku lotniska, stary. Pamiętaj.
Ja będę na samym środku, na całe ci przejadę, kurde, bączka, no nie, wygram to.
Kurwa.
Wygram to.
Policja, wypierdalaj!
Dokładnie. Źle pojechałem, nie!
Tak!
O Boże, ci wezmę.
To czyli to nie ty jesteś.
A nie, dobrze jadę.
Nie, to ty! Kurwa, weź się rozpierdol, co?
Kurwa, nie, źle ja, do chuja, nie. A! Może, nie, nie. Gdzie ja pojechałem, jaki debil.
No nie wiesz, jak ta policja będzie mnie tak tutaj gwałcić.
O kurwa, ile osób przede mną? Ja myślałem, że to kurwa, a to chuj.
No nie wierzę, ta policja to mnie wkurwia.
A to ty, outsiderek. Yo, peace. Os.
Nie, nie wyprzedzisz mnie. Nie, nie.
Fuck you!
Nie. Nie. Wygram to. Wygram to. Nie!
Nie!
Nie! Jest!
A nie, to go thriller, ty pało!
Ale co ja?
Ktoś wygrał?
Jeszcze nikt. Tatunio jest pierwszy jak na razie.
Kumasz? Spierdalaj.
Suko.
Suck my D, bitch.
Oh my god.
Suck my D, suck my D, just suck on my D, suck my D,
Wygram, wygram to.
Nie wygrasz
just suck on my D.
No nie,
No spieprzaj, cypek!
Patologia.
Spierdalaj, no!
Jest sam środeczek!
Ja jestem na lotnisku.
Sam środeczek!
Ja pierdolę.
GG!
A weźcie to grajcie, jak amunicji nie ma.
Easy! GG!
Kurwa mać, Wacky Racer, z chujem w dupę.
Nagrodę poproszę, kurde. GG!
Ale spokojnie, to jeszcze walczymy o drugie i trzecie miejsce.
No
Ja jestem drugi już.
No to ja walczę o trzecie jeszcze.
Na tym lotnisku jest 5 osób, nie?
Gdzie mój wianek, kurde? Gdzie mój wianek chwały?
Kurwa i po Wacky Racers.
Ja wygrałem, ale jestem dumny z siebie.
Może jakiś samochód by jechał.
A jechałem policyjnym samochodem, to dopiero kurde.
Ja też jechałem policyjnym.
No a widzisz, ja skończyłem pierwszy, kurde.
Pierdol się.
Karime, ty pedale jebany!
Jaki cham.
Karime to szmaciarz, rozjebał dwa te helikoptery, kurwa, mi przed mordą. No to teraz ja mu rozjebałem twarz. I zabrałem mu helikopter.
O, policja koło mnie stoi i rozmawiają ze mną. Cześć. Jak się...
Hej,
A mu wyjebie gonga w twarz albo nie.
Ej, mój helikopter dostaje downa.
Proszę wyjąć wszystko z kieszeni.
<laughs> Proszę pokazać legitymację szkolną. No nie, shotguna wyjął!
Shit.
Spierdalaj!
Widzę pełna kulturka wśród widzów. No tak, to jest Wacky Racers, stary, Wacky Racers.
Wacky Waiters?
Ile jest jeszcze miejsc w ogóle?
To są kurde emocje.
To tak Pasza kiedyś powiedział.
Ała, zginąłem.
Wacky Waiters? Chyba. Nie Pasza, tylko kurwa Glaba,
Fuck, ja już przegram.
Pasza i jego angielski, tu in kuchnia, kurde, i tyle.
ja pierdolę. <laughs> Jak on do swojej żony jest my friend, kurwa, powiedział.
<laughs>
Serio?
Tak, kurwa.
My friend.
Marta się wkurza, jak do niej powiem Masza, więc to było trochę przerąbane.
Tak?
No ja jestem na środku niby, pewnie wygrałem.
Ja wygrałem, bo zginąłem tam, cicho siedź.
Ja wygrałem, bo zginąłem.
Nie szanuję widzów.
Chłopie, wygrałem to.
Next nas olewa. Nie no ludzie, no robię Wacky Racers.
Stałem tam 2 minuty.
To nie jest olewanie, Wacky Racers to najlepsza rozgrywka, kurwa.
No właśnie.
To jest jak w gridzie. No i chuj, dzięki.
Tutaj nie ma szacunku w ogóle. Tu się liczy wygrana.
To kto wygrał jeszcze raz?
Ja.
Okej.
Outsiderek, kurde, mistrz kierownicy.
No i kurde, koniec.
Tu nawet możesz facefucka robić, jak dziewczyna nawet nie chce, nie?
Dokładnie, mistrz.
Olewka, bo nie ma subów, jak to kurde nie ma?
Takie tu są.
Jest super subów, mam najlepsze, mam Mańka najlepszego subskrybera, kurde tutaj.
Mańka.
Maniek.
Mówisz o Mańku, a jak reszta subów się czuje, co?
Super się
No
Pomyślałeś o tym?
czuję.
właśnie.
A oni są najlepszymi ogólnie subami, kurde.
O nie! Gdzie?
On jest najlepszym nowym subem.
Pomyślałeś o tym? No nie.
Tak.
Teraz jest za późno.
Ale on jest najlepszym nowym, kurde, subem.
Teraz się obrażą.
It's too late!
No, wymówka.
Dobra, co teraz robimy, kurde, co?
Czekajcie, bo jeszcze nie doleciałem Wacky Races.
A no tak, bo ktoś tam jeszcze jest za wolno.
Wacky Waiters?
<laughs>
<laughs>
Czemu to się policja strzela między sobą?
Taki joke. A wiecie, jest chyba 20 pojazdów policyjnych na lotnisku i 2 helikoptery.
Dobry. Dobry jokę.
No, no. Jeszcze mnie gonią. <laughs>
Dobra. Może morską edycję, albo powietrzną.
I Molek, weź się odpierdol.
Nie, powietrzną nie, bo nie lubię.
Czekaj.
No i...
No morską to ja cały czas
Spierdalaj, kurwa.
Ja powiedziałem, że na środek trzeba było wejść.
No znowu.
Uwaga, jestem drugi!
No byłem na środku.
Co ty gadasz?
Nie, nie jesteś.
Jakie drugi? To jest 50 ludzi już przyjechało.
Nie będziesz.
Zobacz. Jestem drugi w takim razie, bo to trzeba było stać cały czas i przetrwać.
Co ty gadasz, ty?
Jestem w takim razie drugi.
Nie, ja trwałem 2 minuty.
Lol.
Jaki kan.
Nexos wygrał. Drugi.
Jaki kłamca!
Wszystko ustawione żałosne.
Drugi.
Kłamczuch.
Nie
Żałosne, żałosne.
Kurwa mać, przestań do mnie
przetrwasz tego.
Żal, kurwa.
strzelać.
Nie przetrwasz tego.
Przestań do mnie strzelać.
Zabijcie go.
Tak ty widzów szanujesz.
Policja mnie broni.
Tak ty widzów szanujesz po prostu.
Chłopie, policja zaraz się rozjedzie, patrz na to.
Jestem na środku, samym środku. Bum, wygrałem, jestem drugi.
No kurwa, Gimolek, ty pało
Szanujesz widz.
Cichutko, Leszczyku.
jebana.
<laughs>
Leszczyku!
Chłopie.
Ty cioto!
O kurde. Ale jazda.
Jeszcze on Leszczyku do mnie powiedział.
To ja idę trzeci, nie?
Wacky Racers, kurde.
Ta, trzeci. Jasne. Chyba z pindolem w mordzie trzeci.
Wacky Racers?
Ja to bym wtedy nie chciał być trzeci.
Zniszczyłem go, kto jest trzeci? Satunio był.
Dobra, Nexos, taki kanciarz, boom był.
Oh shit.
Satunio.
Wow, jak w salto od krawężnika zrobiłem. Nie no kurwa, daj mi wstać jak gentleman.
Satunio, wjeżdżaj na środek, wygrasz. Trzecie miejsce, Satunio, wjeżdżaj.
Jak gentleman, ty.
Na sam środeczek.
Cześć Dreki. A to właśnie kurde, Dreki ty kurde.
Tu.
Czemu z nami Dreki nie gra?
Tu, Satunio, tu. Tu. No nie we mnie.
Zagrajmy w policjantów i złodziei.
Leszczu.
Oh shit.
O shit, przejął mi po głowie, co?
Przecież Nexos? Jeszcze coś, rób, jesteś tutaj kapitanem zabawy.
Kapitanem zabawy?
No i gdzie jesteś?
A musicie powiedzieć.
Jesteś taki...
Aaaa!
Oj, nie, nie, nie chciałem.
Znaczy, Nexos jest takim klaunem dla ten, na urodzinach dla jakiegoś dziecka, wiecie.
A zajebiście, musisz powiedzieć, że jestem mega dobry.
O ile masz zdjęcia?
No.
<laughs> Rozbawia, wymyśla i w ogóle tak. Wszyscy ciągną go za włosy, to tutaj zabijają. Pasuje, nie?
Ta policja ma zjebane auto.
No. Dobra.
Dobra, co teraz?
Dawaj, Wacky Wasters jakieś wymyślaj, nie?
No ty pedale, no kurwa, no muszę ci po prostu wypieprzyć chyba w mordę.
Nexos, wymyślaj coś, man.
Czekaj, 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 bo to kurde.
O kurwa, policja dostała gonka.
Nie, spierdalaj z tego lotniska, bo to się nie...
O boż.
Tu Armagedon.
To tu ma Ktoś tu ma pasywny tryb, kurwa.
Burmagedon dzieje.
Deszcz. Opa.
Gimolek jak zwykle zabija.
No nie. Bo to jest leszcz, kurde.
Mlekiem ci w ryj.
No funkcjonariusze policji, no nie wierzę.
Łatwo jest.
Hał, hał, psy
Nie mogę z tą policją,
Ech.
jadą, ijo, ijo, jadą, jadą, chowaj te blaty, psy jadą, hał, hał.
czemu ona mnie goni? Ale ja co świrujesz?
No co, Gimolek,
Co?
Co
Gdzie jest?
cioto.
świrujesz?
A kurwa, dobra, ja wychodzę z gry.
Dlaczego wy jesteście dla mnie niewidzialni? Co ja już kurde?
Dzięki.
Nie, no nie wychodź. Ale
Czemu wychodzisz?
Co?
ty Gimolek pizda jesteś.
Nie, ja już kończę.
Co tam znowu?
Czemu? O co chodzi? Obrazicie?
No, z wami się nie da grać.
No jak zabija.
No to ja zaraz zbanuję wszystkich. Okej, banuję wszystkich.
Nie, spokój!
Zabili, ale...
Kto tak kurde?
Których banować, Lea? Mów.
Spoko, nie, dzięki, dobra, dzięki za grę.
Lea, no nie, nie rób mi tego.
Living pepperoni. Kobieta ucieka.
Ty Gimolek zamknij dupę, żryj kupę.
Gimolek zaraz ci kurde też dam bana.
Go z C4 potrafi lamus.
Ale kurde...
No to jest granie se.
Czep już kurde rejdzie, nie? No masakra to jest.
W ogóle, kto tu Gimolka wpuścił? Lel.
No właśnie.
O nie, dobra.
Ale co ja robię wam? Zabijam tylko.
<laughs>
No właśnie.
No kurde.
Ale dzisiaj każdy zabijam, to o co chodzi?
No w sumie teoretycznie.
Wszyscy do siebie strzelają, a wiadomo jakie spiny.
Bo ty jesteś gimolek.
Bo ty jesteś Gimolek, dobra, no.
Nie.
A tak.
No, Gimolka trzeba zabijać.
Tobi... O Satunio! Ty pałę przeginasz!
<laughs> Już takie masz miano.
Przeginasz pałę, rozumiesz?
Gimbolek.
Ty jeździ w to, kurde, nie, zaraz mi bazukę, chłopie.
Dobra. Albo Nexos możemy te misje robić, nie? Takie, że są ci agenci,
Które misje?
Hejst.
na przykład.
A to nie...
No ale gdzie ty?
Nie?
Czterech tylko.
Ale gdzie w tyle osób, kurde? Nie lepiej poszukać jakiejś mapy społecznościowej, co ludzie robili?
No.
Znaczy ja nie umiem, bo nie wiem jak, ale...
No w
No ja też nie wiem.
To w akcję się wchodzi.
sumie ja też nie umiem.
Nexos umie, co nie?
Może ktoś umie, jak ktoś tu jakiś kurde ogarnięty?
Nexos?
O, cześć Lea.
Hilfa.
What the fuck?
Kur.
Gdzie jesteś?
Wyrzucił mi auto!
A, lol.
O ty frajerze!
<laughs> Wyrzucił mu auto. Co wy tam
Kura.
Czemu on wyrzucił mi auto?
świrujecie, kurde?
<laughs> Rzucił ci auto.
Rzucił tobą autem, nie?
Ale...
Lea, czekaj. Dosiądę do ciebie.
No, chodź.
Nexos, kurwa!
<laughs>
Wow!
Dobrze, dobrze, Satunio, bardzo ładnie.
Ale poleciałem.
Satunio przegina pałę.
Satunio mnie zabija.
Kurde, jeździ w tym swoją patyzonym piździku.
No to co teraz robimy?
Ja teraz wsiądę. Nie, właściciel.
Macie pomysł?
Ale na co?
Zróbmy...
Na jakąś kurde zabawę szaloną?
Kurde.
No.
Może weźmy wszyscy wjedźmy na wojskowe te lotnisko i przetrwajmy jak najdłużej.
To, co to tam jest jakiś taki Mu się herbata robi?
No.
To chyba czajnik.
Może pociąg jedzie.
Jeszcze takie są w ogóle?
Herbata robi.
No ktoś chyba ma.
Mogę kogoś porwać? Kto chce być porwany?
Ja chcę być porwany.
Dasz ten? Radę na lotnisko wejść?
Gdzie jesteś, kurde? A jak
Kurwa, co się dzieje? Mama! No, Gimolek, no.
Nie strzelaj we mnie, strzelasz we mnie?
Kurwa, Gimolek, wpierdol masz.
Nie C4, nie C4.
Nie, zabili go.
No czekaj, wchodzę, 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 wchodzę. Wow, skoczyłem na billboard.
Potnę cię za to.
Skoczyłem na billboard.
Kurwa, co się dzieje? Co się dzieje, mamo?
Nie, potnę cię.
Gdzie jest Gimolek?
Nie.
O i chuj. GG well played, jak to
Chodźcie, chodźcie, zrobimy zabawę, że wszyscy na Gimolka.
Zwykły słaby
O,
No, popieram.
Dobra.
Popieram.
Świetna zabawa. Czekaj,
Gimol. No w sumie dawajcie, Gimol musi uciekać, a my musimy go dorwać.
Na Gimolka.
Ej, u kogo to jest takie
Ja nie będę
Wyrobiłeś za taką Co to jest za moździerz?
Ja to tam ogólnie jadę po amunicję sobie, nie?
Co to za-
Ja jadę po Gimolka.
To tak piszczy.
Nie wiem, ktoś herbatę robi.
Ej, tu jest wojna dosłownie.
Ponoć...
Policja mnie zabija, nie polecam.
O, ja też zostałem w serducho.
Policja przede mną.
Karime, chodź tu, tu jest drabina, ono. Tu. Tu, na budynek, jak snajper.
Dobra, uciekamy.
Dobra, robimy coś?
Nie mam żadnych ładunków wybuchowych.
Czy gwałcimy tą policję tak bez celu trochę?
Nie, zróbmy jakąś coś fajnego, zróbmy.
No jak to co zależy?
Wyścig zróbmy jakiś wyjebany sposób.
Biega, strzela do każdego. No.
No stary, jak wojna to wojna, no co mam ci powiedzieć.
Jaka wojna?
Gimolka było trzeba zabijać, a nie?
Ja tylko Gimolka zabijam.
Ej, nie. Nie wiem, czy niektóre te misje są na 18 osób, bo można zagrać,
więcej.
Są na 30,
nie?
Co i nawet 30.
znaczy nie no, misje.
To stworzyć akcję trzeba, tak?
Gimolek.
No co, Lesiu?
Aha.
Dawaj Nexos.
To dobra, no to czekaj, jak to się robiło? Escape'em?
Nexos, chodź tu na górę, chodź.
I don't know, man.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A chciałem ci bułę wyjebać, jakbyś schodził po drabinie.
Gorącą herbatę robią? No stary, no bo gorąca herbata ponoć jest lepsza niż kurwa takie zwykłe ten.
Niż zimna.
Nie, nie, ponoć herbata w ciepłe dni jest dobra.
Nie, ale mówią, tak, to jest niby prawda, nie?
Ale to jest prawda akurat, nie.
To jest prawda.
Szybka akcja, rozegraj akcję.
Rzuć mi to na głowę.
Moje akcje zaznaczone ostatnio stworzone przez Rockstar, zatwierdzone, o. Deathmatche, deathmatche, wyścigi, zdobywanie, czy co?
Wyścigi!
Wyścigi?
Deathmatch.
Znaczy,
Deathmatche?
Deathmatch.
No, można być.
wyścigi to w sumie każdy ma, ej, wyścigi każdy ma szansę, bo strzelać to nie każdy potrafi, nie? To
No,
To się nauczy.
nie wiem. No może wyścigi.
Dokładnie.
Ale nauczyć to się może, kurde, jak, no nie wiem.
Tak.
Ja bym wziął deathmatcha.
Ale no.
Ja też
A, weźmiemy sobie w trybie GTA strzelanie, kurde.
I nie... O nie.
Dobra. I...
I nie każdy ma pieniądze na amunicję.
Jezu, jak zmielił.
No.
Mhm. Tak.
Ale was, kurde, pokaram was. Byłem swego czasu mistrzem.
O tak, outsiderek, karaj, o.
Super samochody sportowe, klasyki,
<laughs> Co za kurde spedalina.
Dawaj super.
muscle,
Idę ja.
Karaj, mocniej!
sedany, kompakty, rowery.
Co za pedały.
Będziesz moim grejem.
Techniczne.
Ej, spierdalaj, co?
Pedał!
Zdrowie.
<laughs>
Weź ty, chłopie.
Kurwa mać.
Teraz jak ten Nie, Nexus
Bo ci coś tam wzdrygnie w portkach, a ja się nie będę przyznawał do tego.
Robisz to grę ten deathmatch?
Czekajcie, tak, już zakładam, już zakładam.
O ja pierdolę.
I u nas jest 12, no to git. Tylko